Bardzo serdecznie. Dzisiaj moim Państwa gościem jest pan doktor Grzegorz Głąb, ginekolog. Jest również ekspertem programu Zdrowa Ona. Dzień dobry, panie doktorze.
Witam pana, witam państwa.
Panie doktorze, no, mamy tutaj ciekawy, o, ciekawy, ciekawy temat po prostu o zagrożeniu życia kobiet, chociaż nawet chyba nie tylko, ale głównie kobiet, jeśli chodzi o H P V. Co to takiego jest, czym to się je? Wiem, że ma pan również gadżety ukazujące tego typu no, wirusy, tak? To bardzo bym poprosił o jakieś szczegóły.
No, wirus brodawczaka jest taką białkowo-nukleinową kuleczką. W tej chwili wszyscy dużo słyszymy i w mediach mówi się na temat wirusa korona. Prawda? Więc no tutaj wirus H P V jest dużo mniejszym wirusem.
Taki podobny trochę.
No, ma kulisty kształt, natomiast właśnie nie ma tych wypustek. Jest dużo mniejszy. Jest dużo mniejszy i, i dużo prostszy w budowie. Okazuje się, że wirus papilloma, wirus w skrócie zwany Human Papilloma Virus H P V, praktycznie składa się tylko z dwóch białek i z siedmiu odcinków zwiniętego koliście w środku D N A, w którym jest siedem genów. Bardzo prosta budowa. Natomiast niestety dwa z tych genów to są onkogeny. Onkogeny po przyłączeniu się do komórek nabłonka szyjki, macicy na przykład u kobiety, czy nabłonka płaskiego w jamie ustnej, mogą spowodować w tym właśnie w tych komórkach transformację nowotworową. Od siedemdziesiątego piątego roku wiadomo, że główną przyczyną, czynnikiem inicjującym rozwój raka szyjki macicy i raków płaskonabłonkowych i w innych częściach ciała również jest właśnie cząste-, są cząsteczki wirusów brodawczaka. Najgroźniejszym z nich jest H P V numer szesnaście, ponieważ wirusy brodawczaka, jest ich dosyć sporo. Większość z nich jest niegroźna, powodują brodawki, powodują jakieś tam łagodne zmiany, natomiast czternaście z nich jest w tej chwili uważanych za bardzo groźne. Zwłaszcza dwa, H P V numer szesnaście i H P V numer osiemnaście, są odpowiedzialne za siedemdziesiąt pięć, za siedemdziesiąt procent przypadków raka szyjki macicy na planecie Ziemia. Nie wiem, czy Państwo wiedzą, jaka jest skala problemu. Rak szyjki macicy zabija pół miliona kobiet rocznie każdego roku. I to dzieje się od wielu, wielu lat. Wirus korona, który w tej chwili grasuje, prawda, mamy pandemię od dwóch miesięcy, na razie zabił około dwieście siedemdziesiąt tysięcy, czyli no, połowę z tego, co zabija wirus H P V.
Jak się tym można zarazić? No bo to wiadomo, że no, w części dotyczy to kobiet, ale na przykład w innych częściach ciała, na przykład czy na twarzy, czy, czy też gdzieś indziej, no dotyczy to również mężczyzn. Jak się tym można zarazić?
Tak.
Bo to chyba nawet nie jest takie proste.
Podobnie jak, podobnie jak wirus korona, wirus H P V jest wirusem, który ma powinowactwo do śluzu. On jest przenoszony ze śluzem, natomiast w przeciwieństwie do koronawirusów nie jest rozpylany jako aerozol w najbliższym otoczeniu, tam dwóch metrów, tylko śluz musi być przeniesiony przez kontakt bezpośredni. Musi się zetknąć ktoś z kimś. W praktyce oznacza to najczęściej zachowania seksualne. Stosunki genitalno-genitalne, ale również i oralno-genitalne i manualno-genitalne. W ogóle wszelkiego rodzaju zachowania seksualne związane z przyklejeniem śluzu i przeniesieniem z partnera na partnerkę, z partnerki na kolejnego partnera. No zresztą teraz jesteśmy w takim czasach, że może być partner partnerowi, może przekazać i partnerka partnerowi.
No tak. Czyli po prostu generalnie, krótko mówiąc, przez...
Dosyć łatwo, to dosyć łatwo w każdym razie. Siedem...
Dosyć łatwo, tak?
Okazuje się, że siedemdziesiąt procent ludzi, którzy są aktywni seksualnie przez jakieś tam zachowania seksualne wykazują przez całe swoje życie, przynajmniej raz w życiu z jakimś wirusem H P V na pewno miało kontakt. Na pewno.
To teraz jak to się leczy? Bo ja słyszałem, tutaj opowiadam wyłącznie plotki, że, że to się trudno leczy, że to jakieś drogie leczenie jest, a drudzy mówią, nie, no co ty, to jest w sumie jakieś tam, coś tam się smaruje i koniec, nie? Jak to po prostu wygląda?
No nie jest to do końca prawda, ponieważ tak, leczyć wirusa H P V nie potrafimy. Nie ma czegoś takiego, żeby on coś zjadł, wbudował w siebie, prawda, i się rozleciał. Wirusy boją się jednej, jedynej rzeczy. Podobnie jak wirusy korona. Boją się przede wszystkim przeciwciał. Przeciwciała przeciwko wirusowi H P V w sposób naturalny nie powstają. On potrafi się sprytnie zakamuflować. Okazuje się, że wirusy są w śluzie albo w środku w komórkach nabłonka. Natomiast nasza policja, która rozpoznaje przestępców, działa we krwi. Ponieważ wirus nie ma kontaktu z krwią, więc nie ma w ogóle informacji, że zaczyna swoją krecią robotę. Przeciwciała można wytworzyć natomiast przez szczepienia. W sumie od dwa tysiące szóstego roku na całym świecie dostępne są szczepionki przeciwko zakażeniu H P V. No w wielu krajach świata te szczepienia już mają od wielu lat charakter masowy i praktycznie cała populacja młodych dziewcząt przed inicjacją seksualną jest szczepiona. No w Polsce zasięg tych szczepień jest dużo mniejszy, ponieważ N F Z tutaj nie wszedł, ani rząd nie wszedł w program szczepień populacyjnych, tylko u nas zajęły się tym samorządy, niektóre samorządy. Ja na przykład jestem lekarzem z Opola i, i z miasto Opole od dwa tysiące ósmego roku wszystkie dziewczynki w piątych i szóstych klasach szkół podstawowych opolskich były szczepione. W województwie opolskim siedemnaście samorządów podjęło właśnie taką decyzję i u nas dosyć ta akcja całkiem nieźle się rozwijała w sumie do dwa tysiące dziewiętnastego roku. No w tej chwili z powodu pandemii koronawirusem praktycznie no, wszelkie inne działania profilaktyczne zostały zerwane.
No właśnie, a co powoduje to, że te komórki, no nazwijmy to wirusa, przekształcają się, te cząsteczki, no tak, no jestem laikiem, przepraszam.
Cząsteczki. Wirus, wirus to jest kawałek białka, kawałek D N A albo R N A w środku. Nawet trudno powiedzieć, że to żyje. W zasadzie to są kryształy. Można to powiedzieć, że to są polimery kryształowe.
Więc to coś, <laughs> tak, przekształca się w komórki rakowe albo powoduje, że te komórki zdrowe przekształcają się
Tak, że zdrowe komórki stają się komórkami nowotworowymi.
nowotworowymi właśnie.
Myślę, że no, wirus działa trochę tak jak sabotażysta. Wchodzi do fabryki, prawda? Gdzieś najczęściej tylnymi drzwiami i zaczyna się replikować. Włącza swoje D N A albo R N A w cykl, który, białek, które produkuje każda nasza komórka. Przy okazji się powiela, prawda? Bo wirusy się replikują, a nie, nie rozmnażają. Natomiast przy okazji te geny, które są w części wirusów, mogą w tych komórkach sporo narozrabiać. W wirusie H P V są dwa onkogeny. To jest takie białko E sześć i białko E siedem, które jest produktem onkogenów i one niestety zaczynają komórki psuć od środka. Najczęściej dzieje się w ten, to w ten sposób, że jak w każdej komórce w czasie podziału, w czasie produkcji są jakieś tam odpady, błędy. Cząsteczki wirusa powodują, że te błędy nie są naprawiane. Nie są naprawiane, zaczynają się kumulować, kumulować, kumulować. Potem komórki uszkodzone, najpierw w jednym miejscu następuje mutacja, potem kolejna mutacja, kolejna, kolejna. No w tej chwili wie, wiemy z biologii molekularnej, że przynajmniej siedem musi być tak zwanych krytycznych mutacji, żeby komórka nabłonka płaskiego stała się komórką raka płaskonabłonkowego. No nie dzieje się to całe szczęście szybko. Dzieje się to przez wiele lat najczęściej. Nie daje niestety żadnych objawów. Tutaj wirus COVID, jak zaczyna atakować nabłonek płuc, to źle się czujemy, prawda, mamy dreszcze, wysoką temperaturę, kaszlemy. Tutaj nic takiego nie ma miejsca. Nie jest to widoczne gołymi oczami. Choroba rozwija się podstępnie, latami, a większość ludzi, którzy jest zakażonych, w ogóle o tym nawet nie wie.
Nie wie do momentu, kiedy nie wykona sobie, nie wykona, nie wykona się badania. Podobnie jak z wirusem COVID, żeby wykryć wirusy brodawczaka bezpośrednio, trzeba zrobić badanie molekularne metodą P C R. Teraz jest takie modne słowo, prawda?
Tak.
P C R. Ja tutaj może opowiem taką anegdotkę. W zeszłym tygodniu miałem pacjentkę, siedemnaście tygodni ciąży, no patrzymy w U S G, to jest dziewczynka. No i pytam się, czy wie pani, jaka w tym sezonie w tej chwili są najbardziej popularne imiona żeńskie? No ona mówi, nie wiem. Pandemia i kwarantanna. A imiona męskie to jest COVID i P C R. Mamy właśnie P C R, czyli reakcja polimerazy łańcuchowej. Badanie P C R, podobnie jak na kowida, pobiera się takim zestawem, który trzeba wsadzić w czasie badania ginekologicznego w okolice szyjki macicy, taką szczoteczkę mięciutką i wsadzić do pojemniczka z płynem, który powoduje, że komórki się rozpuszczają na czynniki dobre, drobne. Robimy taki rosołek, z którego potem się ekstrahuje D N A i sondy wykrywają, czy mamy do czynienia z wirusami brodawczaka, czy nie. Badanie jest niebolesne, proste. W ostatnich latach nawet jest postulowane, żeby kobiety sobie robiły je same, czyli tak zwany self-sampling. Zamiast wysyłać zaproszenia na badania cytologiczne, proszę pani taka i taka, niech pani przyjdzie do poradni, prawda, takiej i takiej, przyjedzie, pobierzemy pani cytologię. Możliwe, że za parę lat, mam nadzieję, że szybko, kobiety w Polsce będą dostawały takie pakiety. Nie będą one miały nic wspólnego z pakietami wyborczymi. W każdym razie w środku będzie taki zestaw do, do pobrania i w łazience będzie mogła sobie wsadzić końcóweczkę tego i potem zapakować i odesłać z powrotem do laboratorium. Jest to o, o tyle wygodniejsze, że no, ogranicza to, nie ma konieczności, żeby pójść do lekarza, nie trzeba się rejestrować, nie trzeba. Pacjentki zawsze znajdą sto jeden powodów, żeby do ginekologa nie pójść. W naszym kraju jest to zmorą.
No tak.
Dlatego program cytologiczny no niestety w Polsce się nie uda. A niestety, no nie jest tak, no tutaj może nie naruszę wielkiego RODO, ale mam przed sobą karteczkę z wynikiem, gdzie piszę: wykryto D N A H P V typ szesnaście. Tu mam kolejny wynik. Pacjentka młoda, osiemdziesiąty ósmy rocznik. Tutaj kolejna pani, no ta miała szczęście. Tutaj wyszedł wynik negatywny, czyli nie ma żadnego z tych czternastu groźnych wirusów.
Badanie P C R no, na razie jest jeszcze dosyć drogie, ale myślę, że w czasach po uporaniu się z pandemią koronawirusa badania P C R wyeliminują. Będzie tych laboratoriów na tyle, że no, staną się te metody bardziej dostępne i też tańsze. I większość <clears throat> metod diagnostycznych będzie opartych o genetykę.
No teraz pytanie, jak to leczyć? To znaczy, bo wszyscy mówią, no tak, chemia, coś tam, ale chemia chemii nierówna to raz, a dwa, że czy takie leczenie jest na przykład dla pacjenta bolesne, ewentualnie czy bardzo szkodliwe dla pozostałej części jego organizmu, tak? Czy po prostu jest jakieś takie precyzyjne uderzenie w tego raka na przykład?
Znaczy bardzo precyzyjne, natomiast logika nakazuje najpierw diagnostykę, a potem leczenie. Więc najpierw musimy mieć pacjentki, które mają wirusy brodawczaka.
No zakładamy, że już mamy, tak?
Wśród tych pacjentów
I teraz jak to leczymy?
teraz musimy dalej przeprowadzić pewną procedurę diagnostyczną, bo nie każda kobieta, która będzie miała H P V nawet numer szesnaście, od razu będzie miała raka, ale jest w grupie wysokiego ryzyka. W związku z tym musimy użyć innych badań, które nam rozjaśnią sprawę. Szacuje się, znając statystyki ogólnoświatowe, że w Polsce około dwa miliony kobiet ma dodatni wynik badania wirusów brodawczaka. Praktyka pokazuje, że około trzy tysiące z nich będzie umrze rocznie z powodu raka szyjki macicy, a około sześć tysięcy zachoruje. Więc nie wszystkie. Prawda? Więc wśród tej całej masy dwóch milionów kobiet, które są nosicielkami, musimy znaleźć te, które zachorują. Podobnie jest z kowidem. Prawda? Też dużo ludzi jest nosicielami, ale nie wszyscy kaszlą, nie wszyscy mają burzliwe objawy, nie wszyscy się źle czują. Chociaż zarażają się wzajemnie.
Tak.
Część z tych kobiet zacznie chorować. Niestety szyjka macicy to nie jest nabłonek oddechowy w płucach. Jak zaczyna chorować nabłonek oddechowy w płucach, są burzliwe objawy. Ludzie zaczynają kaszleć, zaczyna temperatura trzydzieści dziewięć stopni, prawda? Są słabi, mają dreszcze, no, wszelkie różne objawy ciężkiej choroby. Ponieważ szyjka macicy praktycznie nie ma receptorów bólowych, choroba na wczesnych etapach nie boli wcale. Nie boli wcale, co więcej, nie widać jej w ogóle gołymi oczami. Żeby zobaczyć miejsce, w którym wirusy brodawczaka zaatakowały, bo nie zawsze muszą zaatakować, czasami można być tylko przez jakiś czas nosicielem i się potem wirusów pozbyć, wypłukać, jak to Amerykanie używają takiego określenia angielskiego clearance. Clearance to jest zmyć z wirusów. Ale dwadzieścia procent ludzi zainfekowanych nie pozbędzie się wirusów i będzie je miało do końca życia. Kolejnym badaniem, które bardzo nam tutaj pomaga, jest kolposkopia. Kolposkopia to jest takie badanie, które polega na tym, że Oglądamy powierzchnię szyjki macicy, oczyszczamy ją najpierw ze śluzu i potem stosujemy dwa takie barwniki, zresztą proste odczynniki chemiczne. Nabłonek, który jest zakażony, zabarwia się inaczej, a nabłonek, w którym wirusów nie ma, zabarwia się inaczej. Wirusy mają swoje ulubione miejsca, także nie szukamy na ślepo. Najczęściej tym miejscem jest tarcza szyjki macicy i połączenie dwóch nabłonków. Na szyjce macicy jest nabłonek płaski i nabłonek gruczołowy. Ja tutaj mam taki atlasik. Tutaj może to pokażę do kamery bliżej.
Mhm.
Tak wygląda zdrowa szyjka. Pierwsze zdjęcie jest na surowo, drugie zdjęcie tutaj jest po próbie z kwasem octowym, a trzecie jest po barwieniu z płynem Lugola. Jeżeli szyjka się zabarwi tak jak na tych trzech zdjęciach, to znaczy, że ta kobieta nie jest zainfekowana wirusem brodawczaka. Jest nosicielką, ale nie zaczęła chorować. Natomiast jeżeli to barwienie będzie inne, już tutaj nie będę wchodził w szczegóły jakie, widzimy, że w tym miejscu zaczyna się rozwijać choroba. Oczywiście pacjentka nie ma zielonego pojęcia o tym, nic ją nie boli, nic nie czuje. Widać to tylko po wykonaniu badania kolposkopowego.
To teraz, panie doktorze, bo już czas nas trochę goni. Fajnie się pana słucha, natomiast po prostu no już niestety mamy pewne ograniczenie czasowe. Panie doktorze, jak zapobiegać tak naprawdę? Czy da się temu zapobiec w ogóle? No bo jak pan sam powiedział, jest to tyle trudne, że nie każdy wirus wywołuje tego raka, tak? Czyli jak można zapobiegać temu, żeby nie leczyć?
Tak. Oczywiście w przypadku zakażenia wirusem COVID dziewiętnaście trzeba ogłaszać pandemię. Trzeba obostrzenia, siedzimy w domu, nie kontaktujemy się. Tutaj, tutaj nie jest to ani wykonalne, ani potrzebne. Natomiast Światowa Organizacja Zdrowia dwa lata temu postawiła cel, nowy cel dla medycyny światowej. Eliminacja raka szyjki macicy do końca dwudziestego pierwszego wieku.
No i czy to jest realne?
Jak to zrobić? Po pierwsze, to jest realne. Po pierwsze, testy, testy, testy. Badajmy kobiety. Te, które będą miały wirusy. Szukajmy, czy zaczynają chorować, czy nie. I druga, masowe szczepienia. Od czternastu lat dostępne są szczepionki przeciwko wirusom brodawczaka. W tej chwili my dysponujemy nawet szczepionką, która jest przeciwko dziewięciu typom, przeciwko dziewięciu wirusów H P V.
Tak, tak, widać bardzo ładnie. Mhm.
Masowe szczepienia najlepiej przed inicjacją seksualną, czyli no, szkoła podstawowa. Szkoła podstawowa.
To jeszcze jedno pytanie mi się przypomniało, które też zadałem dziewczynom przed programem.
Jeżeli
Czy jest taka możliwość, że ten wirus przeniesie się na dziecko, jeśli na przykład kobieta jest w ciąży czy na, i ma tego wirusa, załóżmy, Czy na dziecko się może przenieść płci żeńskiej?
Nie, nie może się praktycznie przenieść, ponieważ przenoszony jest drogą zachowań seksualnych. Także
Ale dziecko wychodzi jednak, jakby nie było, tą drogą rodną.
okazuje się, że nawet pacjentki, które miały raka przedinwazyjnego, H P V szesnaście i inne wirusy, w czasie porodu nie ma transmisji śluzu na szyjkę macicy dziecka, płodu.
Aha.
No, tutaj transmisja może być dokonana tylko przez kontakt bezpośredni w czasie różnych zachowań pielęgnacji seksualnych. Ja osobiście też widziałem dziewczynki paroletnie z zakażeniem H P V, brodawkami płciowymi, ale no to było albo w wyniku jakichś zabiegów higienicznych, prawda? Kobieta, która sama miała brodawczaki, nie umywszy rąk, dotykała narządów płciowych takiej dziewczynki, no albo też, co smutne, ale niestety się zdarza, molestowanie seksualne.
Więc jeszcze raz wracając już tak na koniec do, do tego W H O, realne czy nierealne?
Okazuje się, że pierwszym krajem, który prawdopodobnie ten cel uzyska, i to za jakieś dwadzieścia do dwudziestu pięciu lat, to będzie Australia. Australia jest dosyć bogatym krajem i oni tak dosyć racjonalnie podchodzą do, do, do problemów ochrony zdrowia. I oni wprowadzili od dwa tysiące siódmego roku masowe szczepienia dziewczynek i chłopców od dwa tysiące trzynastego. Wprowadzili od dwa tysiące siedemnastego roku masowe badania wirusów H P V metodą P C R, właśnie to, co Państwu pokazywałem takimi zestawami. I wprowadzili też masowe szczepienia kobiet, które już są diagnozowane i leczone z powodu zakażenia H P V. Ważne jest to, bo wirus nie boi się noża, nie boi się promieniowania jonizującego, boi się przeciwciał. Nawet kobiety, u których wykrywamy stany przedrakowe, które usuwamy miejscowo, prawda, żeby nie kaleczyć im szyjek, żeby mogły dalej rodzić dzieci, zachodzić w ciążę, donosić ciążę bezpiecznie. Warto szczepić. Warto szczepić, ponieważ ja zajmuję się tym dosyć długo. W czasach, kiedy nie dysponowaliśmy szczepionką przeciw H P V, zdarzało się coś takiego, że po paru latach pacjentki leczone z powodu stanu przedrakowego wracały z tym samym, bo wirusy zostawały w śluzie i zarażały się ponownie od samych siebie nawet. To się naukowo, medycznie nazywa autoreinfekcja. Odkąd szczepimy pacjentki po konizacjach, po zabiegach usuwających zmiany przednowotworowe, autoreinfekcja praktycznie należy do rzadkości. To jest rzadkość. Problem jest tylko taki, że no w tej chwili w Polsce szczepionka przeciw H P V jest chwilowo praktycznie niedostępna. Natomiast była dostępna w krajach ościennych, typu tutaj my mamy na Opolszczyźnie blisko granicę czeską, więc no pacjentki jeździły do Ostrawy, do, do czeskiego Cieszyna, do, do Jesienika i kupowały w czeskich aptekach, przywoziły sobie do nas, no albo, albo część ludzi przywoziło sobie szczepionki z Niemiec. Tutaj na Opolszczyźnie dużo ludzi ma rodziny po zachodniej stronie granicy Dużo osób tam pracuje, także no, tutaj szczepionka jest przywożona po prostu z zagranicy. Z tego, co słyszałem od przedstawicieli producenta szczepionek, szczepionek przeciw H P V, w Polsce pełna dostępność ma być w roku dwa tysiące dwudziestym drugim, także za dwa lata. Czy to się nie przesunie? Zobaczymy. No miejmy nadzieję, że znowu, bo szczepionka była dostępna przez dwanaście lat, natomiast w dwa tysiące dziewiętnastym roku zniknęła z polskich hurtowni, z polskiego rynku, no ale może się pojawi, bo na pewno jest
Bardzo dziękuję, panie doktorze, za udział w naszym programie. Naszym gościem był pan doktor Grzegorz Głąb, ginekolog, ekspert programu Zdrowa Ona. Bardzo panu dziękuję, a państwa zapraszam do oglądania naszych kolejnych programów.